Jeżeli komputera używasz do surfowania po internecie, oglądania filmów lub sprawdzania poczty, najlepszym rozwiązaniem będzie laptop. Komputer stacjonarny to dobre rozwiązanie dla graczy oraz grafików. W dzisiejszym filmie porównamy te dwa komputery, laptop oraz komputer stacjonarny. Pomożemy Wam wybrać sprzęt idealny dla Was. Porozmawiajmy o wygodzie pracy. Porównując ergonomię i wygodę pracy, najlepszym rozwiązaniem będzie komputer stacjonarny. Wymusza on bowiem od nas pozycję siedzącą, a ekran znajduje się na wysokości wzroku. Warto zastanowić się również, jak ważna jest dla nas mobilność. Czy nasz komputer ma służyć do prezentacji handlowych, a może ma na stałe zagościć na biurku w naszym biurze? Dodatkowo laptopy, które są na stałe podpięte do prądu, zużywają o wiele szybciej baterię. I chociaż faktycznie pełnią funkcję komputera stacjonarnego, ich możliwości techniczne są wtedy o wiele mniejsze. I na koniec jeszcze jedna kwestia. Komfort użytkowania. Laptopy, chociaż pracują o wiele ciszej od swoich większych stacjonarnych braci, o wiele szybciej się nagrzewają, na przykład wtedy, gdy trzymamy je na kolanach. Komputer stacjonarny. Nie zabierzemy go w podróż i będzie raczej trudno pochwalić się jego nowoczesnym designem. Ale jednostka centralna, czyli przysłowiowy PC, oferuje o wiele więcej możliwości, zarówno przy codziennym użytkowaniu, ale również przy potencjalnej rozbudowie. Dla pasjonatów technicznej doskonałości największą zaletą jest fakt, że można stworzyć sprzęt skrojony na miarę. W przypadku laptopów ta możliwość jest ograniczona. Komputer stacjonarny będzie również łatwiej odświeżyć poprzez wymienianie poszczególnych części. To także duże ułatwienie przy potencjalnych usterkach. Komputery stacjonarne są rozwiązaniem nieco droższym. Należy jednak pamiętać, że jest to inwestycja. Za cenę średniej jakości laptopa kupimy jednostkę centralną o większych możliwościach, która odpowiednio konserwowana, modernizowana, zostanie z nami na dłużej. Podsumowując, jeżeli zależy nam na mobilności, warto zaopatrzyć się w laptop. Natomiast jeżeli możemy pracować w domu albo zależy nam na wysokich parametrach technicznych, warto kupić komputer stacjonarny. Zapraszamy do naszego salonu sprzedaży, w którym kupicie solidne komputery.